Siemanko, z tej strony Victis. Dawno nie było odcinka z serii od zera do Bayoneta, prawda? Tak, zdarzyła się taka sprawa, że po prostu przegrałem wszystko na lunchu. Później z paru centów próbowałem się tradować, trochę powygrywałem na lunchu, wygrałem beta. Później na stronce, zresztą macie tutaj stronkę, jakbyście chcieli tam wbić. I tak, to co zdobyłem do tej pory to jest AWP Manowar, przetestowany w boju. Nie wygląda on źle. Jest spoko całkiem. Nią będę się dalej tradował, dalej wymieniał. Teraz już będę wam pokazywał, jak się wymieniam, czy cokolwiek robię. Także cóż, śledźcie kanał. Jeżeli chcecie ze mną przeżywać tę drogę właśnie do Bayoneta, pokazywanego w pierwszym odcinku. I tak, było chyba na tyle. W przyszłym odcinku już będą jakieś trady. Myślę, że za... Czekajcie, bo ona mi się odblokowywuje. Ja sprzedałem wszystkie itemy i ją kupiłem. 10 listopada, tak? Czyli dzisiaj jest... A nie mam przy sobie. Ale myślę, że za 2 tygodnie już na pewno powinien być odcinek taki pełnoprawny, zmontowany ładnie, z trade'ami. Albo nie wiem, z betowaniem, zobaczymy. Także to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.